Siemaneczko, z tej strony manificolol, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta i tym razem zagramy sobie w Bedwarsy.
Z Fioriną!
Ta, z Fiuryną. No, dzisiaj będzie taki luźno, pogadankowo, grający, Furyna się cieszy, wszystko po kolei, ha, ha, ha.
Tak. UW.
No, to zaczyna już arenę, a my będziemy Dobra.
Nagrywanie.
Właśnie, już jesteśmy na arence i tak, i Futryna, co my... O, dostał... Aha, dobra, myślałem, że dostał bana.
Family friendly.
Dobra, Futryna pójdzie sobie na środek, jak zawsze.
Give me gold, give me gold, give me gold.
Nie dam. Golda chcesz? Dobra.
Tak, golda, na wyro.
Proszę, masz żelazo i golda, ja sobie... Oczywiście Futryna sobie będzie speed bridge'owała, oczywiście 15 razy jeszcze przy tym spadnie.
O, thank you, thanks.
Ja sobie wolę... Tak.
Potwierdzone fakty.
Tak. Ona i potwierdzone fakty to jest jedno zło po prostu. Więc tak.
Właśnie.
Dzisiaj chcieliśmy sobie pogadać o tym.
O, nie ma niebieskich. No dobra.
Dobrze. Czy mogę ja powiedzieć teraz?
Dobra, mów. Tak, tak, teraz tak.
Jakie serie chcecie, żebym nagrywał? Jest na razie 5, które sobie zablokowałem i nie starczyło mi wełny niestety. Co? Gdzie ja doszedłem w ogóle?
A bo ja wiem.
Dobra. I tak, są 4 serie.
Do białych.
Pierwsza to jest Survival z oto Furyiną. Oczywiście ma Averina, bo jesteśmy na derpie. Niestety.
Mam że lepszy level od ciebie.
Tak.
Dziękuję, do widzenia.
Dobra, nieważne. No jak mówiłem, Survival z Furyiną to jest pierwsza. Montażysta, proszę tutaj dać listę. O ile jest jakiś montażysta. Dobra. Drugi to będzie serwer z futryną. Może jakieś jeszcze osoby dojdą. Na moim serwerze, który jeszcze... Mogę tego nie komentować.
<laughs>
<laughs> Na moim serwerze manidn, który za niedługo będzie miał edycję. Jeszcze nie, no, za niedługo. Jeszcze nie jest potwierdzone kiedy, ale za niedługo już będzie. Oczywiście teraz możecie jeszcze wbijać, teraz jest taka testowa edycja, więc no dobra. To był drugi.
Pozdrawiam Filipa.
Oczywiście. Montażysta dodaj do listy. Trzeci typ serii, który bym chciał nagrywać, oczywiście czy wam się spodoba, to survival samemu na modyfikacje, które no, sam sobie stworzę paczkę. Taki, no może nie za dużo tych modyfikacji, ale no tak około stówki. Na tyle, ile wyciągnie ten, nie?
Też montażysta proszę dodać do listy. I czwarty, co to było? Pamiętasz? Czwarty.
Mody. Mody, survival.
Mody już powiedziałem. Czekaj.
Minigry.
O właśnie, i minigry. Też z futrynką, to jest taka teraz poboczna seria, jak widać futrynka sobie tam lami. Oczywiście spadając 15 tysięcy razy, bo co to za gra, gdyby futrynka sobie nie spadła pełno razy.
Właśnie, +1.
Dobra, diaksy są na środku. I tak.
Wzięłam 8 aż.
Muzykę. Tyś zebrała te emeraldy. Jezus, a ja idę na środek po emeraldy.
<laughs> Ech, mani.
Nie wiem, czy jest dobra jakość mikrofonu. Może jeszcze zmienię mikrofon, ale to jeszcze w przyszłości. Aha, ja chciałem cię bić, ja pierdzielę.
Family friendly. No.
Czy mi się wydaje, czy tak powoli chodzę? Nie wiem. Tego też nie wiem. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć?
Na co zbieramy? Na szarpa?
Dlaczego tak długo nie nagrywaliśmy? No, w sumie ja nie nagrywałem. Po prostu czekałem na kompa.
No.
A, jak widzicie, mam już go.
Którego teraz ma nowego?
Proszę.
Chamstwo.
Premium zakupione, swój skin mogę tam później wam pokazać na lobby, jak wyjdziemy. I tak.
Granie na Hypixelu, dziękuję, nie reklamuję.
Na Hypixelu może być, ale futrynka niestety nie będzie grała, bo nie ma premki. Niestety. Nie stać ją. Ha. Tak ma. Co tam za twierdzę budują?
Tak.
Kurczę, co tu się dzieje?
A bo ej, nawet nikt nie idzie na środek. No.
Bo im się nie chce. My tutaj sobie tylko ekspimy.
Ej, co, ej, co tam żółci? Co tam różowi zrobili?
Nie wiem. Nie pytaj się mnie.
Ej, zbieramy szybko na jakieś diaksowe rzeczy, bo oni potem mogą przyjść i będzie lipa potem. Dobra,
Poczekaj, ja tutaj mam już 8 emeraldów. To jest...
ja 3 i...
Ja pójdę do sąsiedniej drużyny po jakieś surowce. Czy tylko my tu jeszcze nie zabiliśmy żadnych, ani łóżka, ani w ogóle?
No bo niebiescy tamci poszli, a my jesteśmy aqua, no to... No.
Aha, tutaj nie ma żadnych surowców, dobra. To, żebym trochę faila zrobił.
No bo białych od razu nie było.
My zostaliśmy w sumie i złota niebieska. Dlaczego ja nikogo jeszcze nie zrobiłem? Ja bym chciał się z kimś bić.
Ja też!
Poczekaj. Cyk, cyk. Mam w sumie diamenty. Kupię szarpa.
Ej, masz tutaj na ten. Masz tutaj. Weź sobie kup zbroję.
Na.
Kup sobie zbroję. Kup sobie zbroję.
Dobra. W sumie stać mnie. Okej.
Dobra, ja idę zabijać.
Generator szmaragdów na poziomie drugim.
Jakby co. Żółci?
Żółci, czerwoni.
Ej, żółci, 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 żółci idą.
Widzę. Idziemy.
Żółci.
Ja się nie boję o itemy. Plecki.
Dobra.
O, thank you.
Chodź do żółtych.
Nie, nie mamy TNT, nie mamy TNT, uważaj.
Chodź do żółtych. Dobra. Uwaga. Ty tam rób swoje.
Dobra, bo ja zaraz zginę. Ej, poza... Zginę. Okej, dasz radę? Nie, okej.
Dobra, zginąłem. Troszkę za mało tego miałem. Trzeba zrobić TNT-ka.
Tak, właśnie. TNT, TNT.
Mhm. Może muzykę trochę za głośno słychać.
I wełna.
A może jeszcze?
To zmienimy to.
Dobra.
<laughs> TNT wyrzuciłam kół na jego...
Brawo.
Nie polecam kół w Minecrafcie, tak by the way.
Wait, wait. Mam złoto? Mam złoto. Ty masz jakieś TNT?
Co? Co? Mamy jedno TNT, czekaj.
Ty masz jakieś TNT?
Nie, nie, nie. Ja kupię szybko Sharpa, okej?
Ja już kupiłem szarpa chyba, nie?
Aha, aha, dobra. No tak.
Chodź do żółtych, szybko, szybko. Półki. O, tam jest gościu.
Różowy był. Różowy był na środku, to ja widziałam. Musimy go zabić, bo będzie miał ten...
Dawaj. Teleportuję się. Dobra. Ty masz chyba ten patyczek do kupienia, nie?
Teleportu... Tak. Bo mam tutaj Emę, bo mam tutaj Emę.
Dobra, kilek.
Gdzie jesteś? Gdzie jest?
Chodź tu do żółtych. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu do mnie.
Bo ja...
On mnie patyczka próbuje.
Uważaj, uważaj, uważaj. Typaj!
Kurde.
Cofnij się.
Dawaj. Cofam się. Niszczę łóżko. Kurde.
Nie!
Prawie.
Oni mają moje ten Emę!
To szybko trzeba. Już prawie łóżko zniszczyłem, tylko kurde, gościu mnie dobił. Poczekaj.
Czekaj, idę szybko do zielonych tam.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Chociaż nie ma...
Chodź do żółtych, chodź do żółtych, chodź, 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 chodź.
Czekaj.
Chodź, chodź!
Czekaj już, już. Czekaj, już, już, już.
Szybko, bo oni obudowują to. Dobra, chodź. Idziesz, idziesz?
Już. Tak, idę, idę, idę szybko. Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź, chodź, chodź.
Ja się tepnę tam do nich.
Kurde.
Różowy ten znowu poszedł. Znowu różowy poszedł. On się będzie tam respił.
Będziemy szmaragdy sobie zbierać na razie.
Ej,
Później się tam tepiemy i niszczymy im wyrko.
ej, czekaj, ten...
Niszczmy ich. Ja idę od drugiej strony.
Ja... Nie, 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 nie. Zginęłam. Ja się tepłam ten patykiem. Biały, żółty, żółty, żółty. Jest na środku, żółty na środku. Zabij go, zabij go.
Dobra, wypchnąłem go.
Musisz mieć ten, M. Zbieramy M, zbieramy M.
Mam 4.
Musimy nasz też różowego. Ja mam dwa.
Dobra, wracaj. Wrócimy tu za 40 sekund.
Czekaj, bo żółty idzie.
Nie, nie bij się z nim. O, jak masz emeraldy.
Ty masz diamenty?
9.
Dobrze.
Czekaj, co my tu jeszcze mamy ulepszenie? Kuźnia. Uzdrowisko. Czekaj, czekaj, co tu jest? Co jest takiego fajnego? Może Sharp? Aha, Mark Max.
Sharpnessy mamy.
Dodatkowy duch podczas ataku duchów. Dobra, kuźnia.
Duchy, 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 duchy.
Kuźnia niech idzie dalej, szybciej.
O!
Jedno diaksy.
Dobra.
W sumie diaksy są jeszcze na prawo od nas.
Musimy jakoś...
Trójka.
Dobra, ja firebola.
Idę na środek. Idę na środek.
Musisz tam uważać, bo oni tam kampią.
Widzę właśnie. Gościu próbuje na środek przyjść. Gdzie?
Dobra, idę ten za tobą.
Gościu, kurde, nawet mnie nie tyknął, a ja go zabiłem. O, i dał.
Musimy na różowego.
Chodź na środek.
Jestem na środku, czekaj.
Okej.
Jestem na środku, spokojnie.
Już szmaragdy będą.
Ja cię widzę, pod...
Zbieraj. Zbieraj.
Zbieram, zbieram.
Ja tutaj.
Ja tutaj też. Ej, idzie, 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 idzie.
Wracam. Wracam. Wracaj, wracaj, wracaj do bazy. Do bazy. Eksplozja łóżek za 4 minuty. Damy radę, damy radę, damy radę.
Zniszczyłam im most troszeczkę.
Damy radę. Spokojnie. Mam 14 diaksów.
Musimy na ten, ochronę ten.
Emeraldów.
Musimy na ochronę. 3. No 3, 3.
Ja sobie zbiorę na łuk. Będę miał, żeby zestrzelić ich wszystkich po kolei.
Dobra.
Tu diamenty. Gościu próbuje na środek iść. Próbuję.
Czekaj, biorę fireballa. To nie daj mu, nie daj. Próbuj tam, próbuj.
No nie mogę po prostu. Jakiś dziwny lag jest wtedy.
No troszeczkę, ale to tam...
Co myśmy mieli jeszcze przekazać widzom?
Nic. <gasps>
Jak to nic? Serie. Co ile będą się pojawiać serie?
Bigo, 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 bigo.
Biję go, biję go. Już jest mój.
Dasz radę?
Już jest mój. Dobra. Wow, trzy szmaragdziki.
Moje, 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 moje.
Chodź, chodź, chodź tutaj. Chodź, chodź na diaksy. Tam będą diaksy.
No jestem, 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 jestem. Musimy na tę ochronę 3. Dasz radę? Dasz radę?
Kurwa. Dobra, sorry. <laughs>
<laughs> Dasz radę?
Tam, zaraz go zabiję.
Ile już masz kili? <laughs>
9. Gdzie ten gościu jest? Oni co tutaj te kurde ekspią na tych diaksach.
No.
Musimy odciąć ich jakoś.
No.
Atakuję.
Żeby nie mieli.
Kurde. Dobra, zepchnąłem gościa.
Zepchnąłeś?
Tak, zepchnąłem.
Dobra. Dobra.
Nie, wypadł poza świat. Co? Ja mam pomysła. Musimy się im... Chodź, masz emeraldy jakieś?
No, 6. Jestem u nich, jestem u nich.
Nie, nie, nie idź.
Biorę im diaksy, biorę im diaksy.
Bier. Uciekaj. Zablokuj ich jakoś. Dobra, zbieraj emeraldy, bo są.
Zablokowałam, dobra.
Ja mam 3.
Ja mam 6. Okej.
6.
Dobra, kupuję tego. Prota, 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 szybko.
Teraz eksplozja łóżek.
I mi zabrałam szybko diamenty. Więc no.
Ja sobie kupuję wszystko, co może być za te. Dobra.
Teraz, żeby tylko nie spadnąć.
Ja mam dużo strzałów. 4 staki.
Ej, musi być... Ej, masz jakieś diamenty? Masz jakieś diamenty?
Czekaj, czekaj. Nie mam.
Kurczę, bo jeszcze potrzebuję dużo.
No idź do diaksy.
16, 16 muszę mieć.
Chodź na środek.
Ale już jest ten!
Dobrze.
Nie mamy łóżka, pamiętaj. Uważaj, bo oni tam będą pewnie.
Wiem, gościu jest na środku.
Ej, to byśmy mogli ich spróbować zabić. Ej, chodź, spróbujmy. A nie.
Kurde.
Spróbuj, zabij, zabij, zabij. Zabij go. Mam tutaj strzały.
Nie. Nie masz?
Nie mam nawet łuku, nie.
Jeszcze emeraldy są.
Ja mam 9.
To masz moje. Chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Masz. Ja tu i będę klepał.
Ja spróbuję na tą, ochronę 4 spróbować. Ale wątpię, żeby mi się udało w tak krótkim czasie.
To wiesz.
Dobra, kupię łuk. Kupię łuk.
Atak dół. Czekaj.
Ej, refy!
Kup mi, Natalia, kup, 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 jabłka. Jabłka kup.
Kupuję właśnie.
Dużo.
Rzucam perłę, okej.
Dobra, spadł jeden.
Uważaj, bo one wypychają mocno. Uważaj plecy, żeby ci nie robiły. One tak wypychają. Uważaj, uważaj. O, cofaj się.
Kurde, gościu!
Cofnij się, cofnij się.
Już za późno.
A nie, dobra.
Dobra. Dobra była gra.
Ale tak.
Wytrwaliśmy do końca.
Dobra była gra.
Ile masz killi?
Właśnie. Trzy. Trzy.
Dobra, chodź na lobby. Dobra, szybka runda, niestety <laughs> przegraliśmy, ale było dobrze. To była taka rozgrzewkowa, więc na początek serii możemy tutaj, nie?
No.
Czekajcie, pokażę wam jeszcze skina, który się troszkę zmienił.
No.
Nie, troszkę się zmienił.
Mhm.
Czekaj, jeszcze coś gdzie. O, troszkę się skin zmienił, oko jest lekko niebieskie. No. To jeszcze dajcie znać, czy jakie chcecie serie. No więc survival na modach, survival z futryną na singlu po prostu, z futryną. Survival na moim serwerze, z futryną i z jakimiś innymi osobami jak dojdą i minigry. No. Montażysta jeszcze raz tutaj przypnie te 4 punkty. No, to ja się z wami żegnam, Futryna też się z wami żegna.
Pa, pa!
No
Pozdrawiam swoją mamę.
dobra, no i cześć, nie?
Pa!